Cześć! W dzisiejszym filmiku opowiemy Wam, jak dokonać zmiany przeznaczenia pojazdu w dowodzie rejestracyjnym z ciężarowego na specjalny kempingowy.
Nasz van Volkswagen T pięć Transporter w momencie jak go kupiliśmy miał łącznie sześć siedzeń oraz ścianę grodziową oddzielającą przestrzeń ładunkową od przestrzeni pasażerskiej. Postanowiliśmy usunąć ścianę grodziową oraz drugi rząd siedzeń, tak aby mieć wystarczająco miejsca na szafki, stolik i łóżko. Pierwszy krok to znalezienie firmy bądź warsztatu, która ma punkt P K D czterdzieści pięć dwadzieścia Z. P K D dokładnie oznacza Polską Klasę Działalności. Jest to nic innego jak podział na rodzaje działalności, którą dana jednostka prowadzi. Punkt P K D czterdzieści pięć dwadzieścia Z dotyczy napraw, konserwacji i przebudów pojazdów samochodowych. Na początku mamy dwie opcje. Firma bądź warsztat, który ma taki punkt P K D, wykonuje całą przeróbkę dla nas. Raczej jest to kosztowne i mało ludzi wybiera taką opcję. Lub po wykonaniu, druga opcja, lub po wykonaniu, e, przeróbki we własnym zakresie jedziecie do firmy, która ma taki punkt P K D i oni sprawdzają, czy wykonana przez Was przeróbka jest solidnie zrobiona oraz czy jest to wykonane zgodnie z przepisami. Albowiem pojazd musi spełniać minimalne wymagania auta kempingowego. Kempingowy oznacza pojazd specjalnego przeznaczenia, zabudowany w taki sposób, aby służył jako miejsce mieszkalne zawierający co najmniej następujące wyposażenie: siedzenia i stoliki, miejsce do spania, które może powstać z siedzenia, urządzenia kuchenne oraz szafki. Wyposażenie to musi być umocowane trwale w przedziale mieszkalnym. Stolik może być jednak wykonany tak, aby łatwo go było można zdemontować. Tak samo jest w naszym przypadku. Mamy stolik, który bardzo szybko i łatwo można zdemontować. Również jeżeli chodzi o łóżko, łóżko też powstaje z miejsca siedzącego.
Tutaj mamy miejsce na stolik, na łóżko. Wystarczy tylko tutaj odblokować i jednym pociągnięciem siedzenia staje się ono łóżkiem. To jest je przywrócić i mamy z powrotem miejsce do siedzenia.
Kolejny krok to wizyta na okręgowej stacji diagnostycznej. Pamiętajcie, musi to być okręgowa stacja diagnostyczna. Z własnego doświadczenia oraz zasłyszanych relacji innych ludzi wiemy, że nie na wszystkich stacjach chcą się tego podjąć. W naszym przypadku objeździliśmy kilka stacji okręgowych, gdzie były różne wymówki, zbywanie. Usłyszeliśmy między innymi, że nie ma dzisiaj kierownika, do tego musi być kierownik. Na innej stacji usłyszeliśmy, że nie ma diagnosty, który takimi rzeczami się zajmuje. Na kolejnej, że musi być homologacja i tak dalej. W końcu na jednej ze stacji był pan kompetentny i zrobił to bez większego problemu. Wyglądało to tak, że diagnosta posprawdzał pojazd, zrobił zdjęcia i przy tej okazji diagnosta zrobił też nowy przegląd okresowy. W naszym przypadku była to również zmiana miejsc siedzących z sześciu na trzy. Ta zmiana też została odnotowana. Potem diagnosta wprowadza wszystkie te dane do bazy danych w cepiku i wydaje zaświadczenie. Koszt całej operacji to sto osiemdziesiąt dwa złote. Kolejny krok to wizyta w dziale komunikacji, gdzie składamy wniosek o zmianę danych w dowodzie rejestracyjnym oraz w karcie pojazdu. Wraz z oświadczeniem i fakturą z warsztatu bądź firmy z punktem P K D oraz zaświadczeniem ze stacji diagnostycznej. Koszt około pięćdziesiąt złotych i czekamy na nowy dowód ze zmienionymi danymi około trzech tygodni.
Są też przypadki, gdzie ludzie nie zmieniają przeznaczenia pojazdu po przerobieniu na kampera, ponieważ nie demontują ściany grodziowej pomiędzy przestrzenią ładunkową a pasażerską, bądź też gdy jej nie ma, montują takową. Tak też można, z tego co wiem. W naszym przypadku nie chcieliśmy mieć ściany grodziowej, dlatego konieczna była zmiana przeznaczenia pojazdu.
Zatem taka zmiana jest możliwa, tylko nie wszędzie chcą się tego podjąć, ale nie zrażajcie się, nie poddawajcie się, jak odwiedzicie kilka stacji diagnostycznych, to na pewno na którejś z nich znajdzie się kompetentny diagnosta, który Wam to zrobi. Spotkaliśmy się z różnymi opiniami, gdzie niektórzy twierdzą, że jest to niemożliwe do wykonania w Polsce, ale jak widać jest to możliwe i wcale nie jest to tak skomplikowane, jak się wydaje.
Zapraszamy również do obejrzenia innych filmików, które znajdują się na naszym kanale. Znajdziecie tam między innymi filmik o naszej markizie. Znajduje się tam też filmik, w którym opisujemy wszystkie zmiany, które dokonaliśmy w naszym campervanie i jak nasz campervan teraz wygląda po całej tej przeróbce. Filmik ten zatytułowany jest Van Tour. To wszystko na dzisiaj w tym filmiku. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału oraz jeżeli podobał się Wam ten filmik, zostawcie łapkę w górę, ponieważ będzie więcej takich filmików o naszym campervanie i również o naszych podróżach.
Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej!
Cześć!